Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne rybki, rybki moje złote, które zasilają jakże zacne grono moich stałych widzów, subskrybentów, jak również rybki, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje złote rybki, podgląd tygodniowy, taki ekspresowy, horoskop tygodniowy na tydzień od 9 do 15 stycznia. Zobaczymy, co tam się będzie u Was działo, co nam karty zechcą pokazać, na co zwrócić szczególną uwagę i jakie energie do Was idą. Ok, kochani, zaczynamy, nie gadamy. Ja już tasuję karty, moi drodzy, ale oczywiście tutaj stałą regułkę Wam powiem. Oczywiście, że jest to czytanie, kochani, ogólne. Pamiętajcie o tym, nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Ok, kochani, zaglądamy szybciutko. Cóż tam w tym tygodniu dla rybek? Energia, z jaką wchodzą rybki w ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach. Co ciekawego w miłości. I karta rada dla Was. Dobra, rybeczki. <clears throat> Rybeczki. Wasza energia. Wasze nastawienie, tak, w tym tygodniu, takie do świata, do ludzi, troszkę Was humor. Czasami tutaj w tej karcie, tej sygnifikatorze pojawia się również energia z zewnątrz, tak? I kochani, rybki, tutaj mamy informację, że niektórzy z Was no, w tym tygodniu biorą taką cofkę z życia. <laughs> Takie troszkę, wiecie, buforowanie się w tym tygodniu, bo być może coś wymaga przemyślenia, coś wymaga kontemplacji, nad czym się trzeba bardzo mocno zastanowić. Więc to może być taka informacja, nie? Trzeba się zatrzymać, zbudować taką swoją strefę komfortu, otoczyć się takim twardym murem, żeby nikt nie przeszkadzał. I trzeba tutaj jakąś wiedzę tajemną posiąść, taką wiedzę, która jest znana tylko rybkom, tak? Także tutaj być może pojawią się w tym tygodniu jakieś sytuacje, które trzeba będzie no, bardzo, ale to bardzo dokładnie przemyśleć. Może by to być taka informacja. Ale wiecie co, może to być również taka informacja, że najzwyczajniej w świecie, kochani, rybki będą potrzebowały takiego świętego spokoju, nie? Dajcie rybkom miejsce i czas dla siebie. Czasami bywają takie, prawda, momenty w naszym życiu, że po prostu no, dajemy od siebie zbyt wiele dla innych osób, poświęcamy się, robimy, pracujemy, troszeczkę czujemy się przemęczeni i po prostu potrzebujemy czasu dla siebie i to jest jak najbardziej normalne. Więc taka, no niektórzy z Was mogą w tą energię oczywiście tutaj wejść. I okej, kochani, i co w pracy? No i w pracy powiem Wam, bardzo dobra karta, bardzo pozytywna karta, jedna z bardziej takich, wiecie, Takich, no zgubiłam słowo, takich pozytywnych właśnie, jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe. No bo my tu mamy oczywiście pokazaną taką, wiecie co, niezależność, nie? Poczucie niezależności, coś się udało. Już rybki w tym tygodniu nie będą potrzebować tak naprawdę nikogo, nie? Nie będą zależne od nikogo finansowo czy zawodowo. Mhm. Rybki dadzą sobie radę ze wszystkim sami, tak? I będzie Was stać po prostu właśnie, być może na tą właśnie niezależność, na tą samotność. Być może tu się wiąże jedno z tym, tak? Ten pustelnik być może z tą dziewiątką pentakli pokazuje właśnie tą taką niezależność. Nie tyle poczucie nie tyle poczucie, potrzeba samotności. Jak ja się mylę dzisiaj, co jest? Jajka, skup się, skup się. Nie tyle właśnie poczucie samotności, co rybkom w tym tygodniu będzie zależało na poczuciu takiej niezależności. Mhm. Także, no fajna. Rybeczki, tu jest taka informacja, że w tym tygodniu, jeśli chodzi o sprawy właśnie takie zawodowo-finansowe, tutaj możecie się spodziewać takiego czasu rozkwitu w tym tygodniu, takiego zawodowego. Być może jakiś wzrost przychodów tutaj się pokazuje, być może jakiś dodatek do wypłaty, być może ktoś zdobywa nową pracę, wymarzoną pracę, nad którą naprawdę długo się tutaj starał, żeby ją zdobyć i to się w tym tygodniu udaje. Kochani, dla mnie dziewiątka pentakli to jest taka, wiecie, energia, jeśli chodzi o sprawy właśnie zawodowo-finansowe, taka all exclusive, nie? Czyli wszystko się udaje, napracowaliśmy się, zawdzięczamy to sobie i możemy w tym tygodniu bezpiecznie po prostu spocząć, nawet na laurach, nie? Spocząć na laurach, bo będzie Was stać na wydatki, będzie Was stać na jakieś, żeby sobie sprawić jakieś drobne przyjemności i będzie Was po prostu też stać na urlop, jeśli ktoś po prostu potrzebuje odpoczynku. Także w pracy, rybeczki, nic tutaj poważnego się nie dzieje. Samo dobro, <laughs> samo dobro. I okej, kochani, miłość, miłość. Jakaś taka strasznie jestem dzisiaj rozproszona. Miłość, no kochani, tutaj... Albo, tu mam kilka historii, albo tutaj u niektórych z Was jest jakiś taki bardzo wzmożony w tym tygodniu etap takiego tak zwanego docierania się w związku. Wiecie, spadają różowe okulary, tutaj dopada nas rutyna, codzienność i takie, wiecie, trzeba się dotrzeć w tej codzienności, prawda? Już ten partner nie jest taki super idealny, jak nam się wydawał na początku związku. Być może jakieś rybki w tym tygodniu, no, będą mieli takiego partnera, partnerkę, która będzie rzucać fochami na lewo i prawo, będzie się obrażać o byle błahostki i trzeba sobie będzie z tym partnerem, partnerką poradzić. Być może gdzieś w niektórych związkach, w relacjach, no, pojawi się sytuacja, że ktoś nie będzie dostrzegał naszych starań, tak? Waszych starań. Że ktoś się tutaj stara, że ktoś tutaj biega, zabiega, a ktoś tego po prostu nie zauważa i może być troszkę przykro. Albo wiecie co? Też tu jest informacja, że być może ktoś będzie usilnie próbował utrzymać związek, który tak właściwie się już uczuciowo wypala, tak?
Także no cokolwiek, jakkolwiek by tu się u Was nie działo, Wy sobie oczywiście to zweryfikujecie w tym tygodniu, ale tu jest pokazana no, wyraźnie emocjonalna stagnacja taka uczuciowa, stagnacja, wręcz nawet czasami niechęć właśnie do tych spraw uczuciowych, związkowych. Dla singli, kochani, tutaj jest informacja, że no właśnie taka niechęć, nie? Na razie ja nie dostrzegam tych potencjalnych partnerów, nie chcę tutaj wchodzić w nowe związki i nie widzę, że ktoś o mnie zabiega. Lub oczywiście pamiętajcie, odwracajcie tę energię, być może Wy, rybki, będziecie o kogoś zabiegać, jak ktoś nie będzie dostrzegał. Ale raczej tu jest, wiecie, to jest Wasza energia, więc nie, tutaj jest energia wody, więc mam wrażenie, że właśnie rybki. Dobrze, rybki, zobaczmy sobie tą miłość, co? Zobaczmy sobie, bo tutaj ogólnie, tak jak tutaj w zawodach, w finansach jest całkiem dobrze, a tutaj troszeczkę się pojawiają malutkie schodki. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie. <clears throat> Cóż tu się może dziać? Oj, czwóreczka, druga czwóreczka, czwóreczka mieczy. Kochani, gdzieś faktycznie u niektórych jakiś rybek jest związek wypalony, który się wypala pomalutku. Taki, wiecie, troszkę z przyzwyczajenia, jesteśmy razem, bo jesteśmy, to trwa, bo trwa, jest rutyna i w sumie tu się zatrzymaliśmy i być może ktoś by chciał, może się i wymiksować z tej relacji, ale jeszcze w tym tygodniu się zatrzymuje. Albo po prostu trzeba coś w danym jakiejś relacji po prostu przemyśleć, zastanowić się, co dalej i być może ktoś się po prostu wycofuje przez to właśnie, żeby tutaj zastanowić się nad tymi sprawami uczuciowymi. No i single, no oczywiście tutaj też jest informacja, mnie nie interesują, singli, rybki nie będą interesować w tym tygodniu związki, relacje, ani poznawanie nowych ludzi. Także taka informacja dla niektórych z Was. I okej, kochani, bo ja sobie tutaj już przedłużam. I co? I rada dla Was, kochani. Pilnujcie się. Pilnujcie się swojej samotności. Wyznaczcie granice. I jeśli ktoś będzie próbował właśnie tą waszą samotnię troszeczkę tak zburzyć, będzie próbował was wyciągnąć, nie, z tej waszej strefy komfortu, to warto jednak pokazać innym czy komuś, że nie, ja w tym tygodniu muszę tutaj zostać, bo ja muszę pewne sprawy przemyśleć i warto tutaj wyznaczyć właśnie takie granice. To takie też troszeczkę niedopuszczanie do siebie kogoś, kto być może nie jest w tym tygodniu dla Was wygodny, tak? Także taka dla Was informacja, drogie rybki. No, taki dosyć ciężki troszkę przekaz dla Was w tym tygodniu, ale myślę, że dacie radę. Dobra, i zobaczmy jeszcze, co podpowiadają aniołki na ten tydzień. Rozkoszuj się życiem. Tak, tylko rozkoszuj, niech te rybki rozkoszują się tym życiem, które w tym tygodniu będzie dla nich najbardziej istotne, czyli to duchowe takie, nie? Taki wgląd w siebie, taka ta rozmowa z samym sobą i tu prawdopodobnie rybki będą w tym tygodniu najbardziej takie właśnie czerpać tą rozkosz, czerpać tą satysfakcję z życia, bo tutaj trzeba coś przemyśleć. Także rybeczki, rozkoszujcie się tą samotnością, wyznaczajcie granice, pokazujcie, że nie warto je zakłócać czasami Takie, wiecie, pobyt samemu ze sobą naprawdę podnosi na nogi, podnosi duchowo i daje siłę na następne tygodnie. I okej, piękne rybeczki, życzę Wam pięknego tygodnia, życzę Wam, żeby te przemyślenia były jak najbardziej takie efektywne, prawda, efektowne i żeby wszystko tutaj się potoczyło zgodnie z Waszymi planami. I okej, widzimy się, słyszymy już niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa!